Cześć, witam po raz kolejny na moim tak zwanym kryptokanale. Dzisiaj będziemy się zajmować Etherem, czyli Ethereum, drugą co do wielkości po Bitcoinie kryptowalutą, a w pewnym sensie nawet pierwszą, ponieważ ambicją Bitcoina, najstarszej i największej kryptowaluty, nie jest do końca spełnianie funkcji waluty jako takiej. Bitcoin raczej aspirował zawsze do tego, żeby być tak zwanym store of value, czyli żeby być bezpieczną lokatą kapitału i jako taka zastąpić w pewnym momencie realnie czy fizycznie istniejące złoto. Założenia związane z Etherem są zupełnie inne. Ether nie służy do trzymania pieniędzy, Ether służy do robienia rzeczy. Ether ma zdecentralizowaną platformę, własny blockchain, na którym pozwala na przykład osobom konstruować własne kryptowaluty. Wiele walut w tym momencie obraca się w tym ekosystemie Etheru, ale pozwala też podejmować działania charakterystyczne dla walut, takie jak chociażby stejkowanie, pożyczanie pieniędzy na procent i tak dalej, i tak dalej. Chcę podkreślić, że uważam Ether za dosyć bezpieczną lokatę kapitału, aczkolwiek zdecydowanie królem pozostaje Bitcoin. Jak wiecie, funkcjonujemy w czteroletnich cyklach i moją intencją tego kanału jest udowodnić, być może samemu sobie, że najlepszy sposób inwestowania to kupienie na początku cyklu nisko, a następnie sprzedanie na końcu cyklu wysoko. Widzicie, że obecnie cena Etheru to 1200 dolarów. Jak na złość teraz spadło o 2 centy. I ja podejrzewam, że ta cena jeszcze spadnie. I teraz bardzo trudne pytanie, do jakiej kwoty spadnie? I teraz oczywiście wszystkie kanały na YouTubie unikają udzielania bezpośrednich odpowiedzi, żeby się nie wygłupić, ale <laughs> przyzwyczajam Was już do tego, tadam, oto moja <laughs> odpowiedź na to pytanie. Przede wszystkim uważam, że Ether, podobnie jak Bitcoin, na 70% jeszcze spadną. A do jakiej kwoty spadną? No cóż, moja odpowiedź brzmi 680 dolarów. Ale już nie bądźmy tacy. Oczywiście tutaj wprowadzam pewne widełki prawdopodobieństwa. Najprawdopodobniej będzie to kwota między 600 a 800 dolarów jako najniższy osiągnięty punkt. Natomiast z mniejszym prawdopodobieństwem, ale dopuszczam szersze widełki 550 dolarów do 950 dolarów. Skupiamy się więc na tej kwocie 680 dolarów i w oczywisty sposób pojawia się pytanie, jak do tego doszedłem. <clears throat> Spróbuję wytłumaczyć. <clears throat> Tutaj jest ostatnia historia Bitcoina, który 2 tygodnie temu spadł o 37%. Następnie się ustabilizował, trochę podniósł, trochę spadł, znów spadł i obecnie się stabilizował, umocnił na tej pozycji 1200 dolarów. Przechodzimy do moich kryteriów. Pierwszym jest kryterium czasu. Kryterium czasu to po prostu długość trwania cyklu, które są zaskakująco regularne. Wyliczałem to w pierwszym filmie, nie będę się powtarzał. Odpowiedź brzmi: najniższa cena zostanie osiągnięta w okolicach grudnia 22, stycznia 23 roku. Kolejną wytyczną w tym wypadku ceny jest pewne podobieństwo do Bitcoina. I teraz muszę wytłumaczyć. Ether jest młodszy od Bitcoina. Bitcoin istnieje cztery cykle czteroletnie, czy czwarty cykl czteroletnie. Ether dopiero dopina drugi cykl. I teraz zaobserwowałem coś ciekawego. Zobaczcie. Oto cykle bitcoinowe, które idą w górę i spadają. I z każdym cyklem spadają mniej. 81%, 84%, tam 83,5%. Ale jeżeli cofniemy się do początków, to zobaczymy, że w pierwszym cyklu Bitcoin spadł o 93,5%. Ale w drugim już tylko o 86,30%. No i teraz ciekawostka. Ile w swoim pierwszym cyklu spadł Ether? Drodzy Państwo, spadł o 94,3%. Wyraźna zbieżność z tym, ile spadł Bitcoin. Ile więc spadnie w tym cyklu? Zabawmy się w spekulację, że tyle, ile Bitcoin w swoim drugim cyklu, czyli o 86%. Ile by to wyniosło? Boom! 680 dolarów. Po raz pierwszy nam się więc pojawia to 680 dolarów, które już wspomniałem, pierwszy sposób wyliczenia. Spójrzmy na to też inaczej przez analogię do Bitcoina. Zobaczcie. Ostatnio Bitcoin również zaliczył spadek. W tym samym momencie i ten spadek wyniósł 27%. Ale uwaga, Ether dokładnie w tym samym momencie spadł o 36, ponad 36%. Widzimy więc, że Ether spada bardziej. W ogóle zmiany Etheru są większe. Jeżeli więc wieszczę, że dobra cena zakupu Bitcoina jest między 14 a 16,5 tysiąca, natomiast może on nawet zejść do 13 tysięcy, to teraz sobie spójrzmy. Jeżeli zejdzie optymistycznie do 14 tysięcy Bitcoin, to jest 15% w dół. Jeżeli zejdzie do 13, to to jest 21% w dół. Drodzy Państwo, jak to się nam tłumaczy? Na Ether. Otóż, jeżeli Bitcoin spadnie lightowo, czyli o 15%, to Ether spadnie o 25-30. Jeżeli spadnie o tamte 27, wchodzimy w rejony 870 dolarów. Ale jeżeli popatrzymy na to hardkorowo, to znaczy rząd 40 kilku procent, na przykład 42, to wchodzimy w rejony boom, 680 dolarów po raz drugi. No i jest trzeci argument. Trzeci argument to jest nasza kalkulacja logarytmiczna. I teraz od razu tłumaczę. Możemy sobie wyprowadzić takie piękne paski kolorowe. Teoria jest taka, że wykres na szczycie powinien przebić górę, a na dole przebić dół, ten ostatni z tych kolorowych pasków. No już widzimy, że do końca się nie sprawdza, bo w najwyższym punkcie Ether nawet się nie zbliżył do przebicia tej linii. No ale zobaczmy, jak wyglądamy teraz. Jeżeli mówię, że się wydarzy to na przełomie grudnia i stycznia, to jesteśmy czasowo gdzieś tutaj. Gdyby miał przebić dolną linię, to mówimy tutaj o okolicach 650 dolarów. Boom! Po raz trzeci. Jeżeli by się zbliżył tylko do tej linii, będzie to 950 dolarów. Prawdopodobnie wyląduje gdzieś pomiędzy nimi, czyli w okolicach 680, 750. Tutaj nawet napisałem 650, 900. Zależy, jak na to patrzymy. Taką więc wycenę proponuję i za takie kwoty należy próbować Ether kupić. Jeżeli już Ether macie, to czy należy go sprzedawać? Moim zdaniem niekoniecznie. Jeżeli pójdzie teraz jeszcze do góry, bo może być wzrost przed spadkiem, warto sprzedać 10-15%, żeby potem dokupić. Ale trzymajmy walutę, która była kupiona w dobrej cenie. Taka moja prognoza. Zobaczmy, czy będę miał rację za rok. Trzymajcie się.